Witajcie w kolejnym przeglądzie najlepszych gier na Androida. Dziś mam dla Was długo oczekiwaną grę, przede wszystkim dla miłośników produkcji sportowych, ale nie brak także tytułów, w których można solidnie się przestraszyć, bo to horrory i różnego rodzaju bardzo klimatyczne gry napędzają ten odcinek. No to jedziemy! A zaczynamy od razu z grubej rury. Myślę, że miłośnicy horroru zdecydowanie znają postać Slendermana i to właśnie on jest główną postacią w produkcji Slender Man Dark Forest, czyli rasowym horrorze, w którym naszym zadaniem jest po prostu przetrwanie. Przetrwanie w nawiedzonym lesie, w którym musimy znaleźć pięć zaginionych nagrań. Nie jest to jednak proste, bo rzeczony Slenderman oczywiście łypie swoimi oczyskami na nasze życie, starając się nas zaskoczyć w najmniej przewidywalnych momentach. To naprawdę dawka bardzo mocnych emocji, z których nie każdy potrafi wyjść cało. A teraz czas na kolejną mega klimatyczną produkcję, która przede wszystkim spodoba się miłośnikom azjatyckich klimatów. Detention to bowiem horror właśnie w stylu japońskiej starej szkoły robienia dobrych horrorów. Naszym zadaniem jest rozwiązanie wielu różnorodnych zagadek, jakie kryją się za nawiedzioną szkołą. Wcielamy się bowiem w jednego z jej uczniów i odkrywamy kolejne tajemnice, które są momentami naprawdę mocno przerażające. I choć to klasyczna przygodówka w stylu point and click, to emocji i naprawdę mocnych wrażeń jest tutaj co niemiara. Teraz luzujemy nieco ciężki klimat i przenosimy się w zimowe warunki, które już niebawem, no może nie niebawem, bo za dwa czy trzy miesiące pojawią się za oknami, a tymczasem mamy możliwość wyczyniania różnorodnych cudów w przestworzach przy akompaniamencie śniegu w Stomped, bardzo przyjemnej grze zręcznościowej, w której naszym zadaniem jest oczywiście czesanie różnorodnych trików i pokonywanie tras, oczywiście zjeżdżając ich w dół jak najdalej tylko możemy. To gra w stylu kultowego Alto's Adventure czy też OlliOlli, bardzo wymagającej gry skateboardowej, więc jeżeli lubicie szybką, porywającą akcję, to z pewnością będziecie zadowoleni. Można narzekać na to, że ta gra stała się prawdziwą wyciskarką do pieniędzy. Rzecz jasna naszych pieniędzy i rzecz jasna dodatkowych pieniędzy w ramach różnorodnych mikropłatności. Faktem jednak jest to, że lepszej gry koszykarskiej po prostu nie ma.
I chyba nigdy nie będzie. Mowa o N B A dwa K dwadzieścia, czyli najnowszej odsłonie niesamowicie popularnej serii od studia dwa K Games, która oczywiście pojawia się także na urządzeniach mobilnych. Jeśli pominiemy całe to zamieszanie z mikropłatnościami, które pojawiają się w niektórych trybach, to jawi nam się obraz naprawdę niesamowicie wymagającej, ale także kompleksowej symulacji basketu. Mamy tutaj nowe tryby, które pozwalają nam chociażby na rozgrywanie, e, koszykówki ulicznej w module trzech na trzech zawodników. Mamy także wsparcie dla kontrolerów, więc jeżeli zastanawialiście się, czy to dobry pomysł, by kupić kontroler do smartfona czy tableta, tak, to jest bardzo dobry pomysł, chociażby dla tej produkcji. Sama rozgrywka jest naprawdę mega wciągająca, daje mnóstwo radochy z wykonywania kolejnych rzutów za trzy, czy też efektownych wsadów, rzecz jasna, ale przede wszystkim znakomicie wygląda. N B A dwa K dwadzieścia daje radę i nie dajcie naciągnąć się na dodatkowe płatności. A kończymy produkcją zupełnie inną niż pozostałe. Spokojną, uroczą pod względem wizualnym, rzekłbym nawet idylliczną. Mowa o Penguin's Isle, czyli produkcji, w której naszym zadaniem jest zajmowanie się statkiem pingwinów. Naszym zadaniem jest także zapewnianie im odpowiednich warunków do życia, rzecz jasna przez różnorodne atrakcje, przez odpowiednie warunki do zamieszkania, przez zdobywanie pożywienia i innych tego typu koniecznych do egzystencji rzeczy. Rozgrywka jest naprawdę bardzo przyjemna, bardzo spokojna, wręcz idealny to relaksator po ciężkim dniu. Warto spróbować, a nuż się przekonacie. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku i jestem pewien, że ta dawka mocnych wrażeń, jakie przyniósł ten odcinek, czy to chodzi o horrory, czy to chodzi o gry sportowe, czy też o bardzo spokojną grę z pingwinami w roli głównej, z pewnością wystarczy Wam ten ładunek na długi, długi czas. A w kolejnym odcinku widzimy się już za kilka dni. Do zobaczenia!